Dzień dobry Państwu. Ja sobie nawet przygotowałem taką krótką ściągawkę, żebym... O wszystkim nie powiem na pewno, bo nie wystarczy czasu, ale też żebym nie zapomniał o tych najważniejszych rzeczach, o których chciałem powiedzieć. Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie dziękuję za to zaproszenie. Pani Różo, to wielki zaszczyt być tutaj z Państwem i przyznam szczerze, że wielka chwila dla mnie osobiście, dla Państwa. Część z Państwa, jak patrzę na twarze, to przypominam sobie te ostatnie lata naszej ciężkiej pracy, takiego bycia trochę po tamtej stronie, bycia tym aktywistą, społecznikiem, człowiekiem, który potrafi się na chwilę zatrzymać i na chwilę zobaczyć tą dalszą perspektywę, ten horyzont, to, o czym powiedzieli moi szanowni przedmówcy, czyli coś, co czeka nas niekoniecznie w perspektywie, mówił o tym wielokrotnie nasz lider Szymon Hołownia, najbliższej kadencji, ale najbliższego pokolenia. Bo jesteśmy dzisiaj tutaj odpowiedzialni za to, jak będzie wyglądał świat w perspektywie następnych pokoleń, naszych dzieci, naszych wnuków. To będzie nasza wina, jeśli nie dowieziemy tego, co powinniśmy dowieść. Szanowni Państwo, pamiętam ten czas, pamiętam, jak wyciągaliśmy kilka tysięcy opon z lasu. Pamiętam, jak część z Was biegała po lesie, mierzyła drzewa na pomniki po to, żeby uratować najcenniejsze drzewostany. Ja sam pamiętam moją podróż pieszo z plecakiem wzdłuż Bałtyku, czy przejście kilku szlaków długodystansowych w Polsce, idąc tam przez las, przez ileś dni, doświadczając tej przyrody. Na marginesie uważam, że jest to jedna z najważniejszych rzeczy i najważniejszych wyzwań, przed którym stoimy jako Ministerstwo Klimatu, Ministerstwo Edukacji, w tym wszystkim Ministerstwo Kultury, uśmiecham się do pani minister i w ogóle my, polski rząd i my jako Polacy, o tym, jak będziemy doświadczać przestrzeń, jak będziemy doświadczać przyrodę, jak będziemy doświadczać naturę, bo tam, uważam, jest klucz do tego, jakie decyzje będą podejmować kolejni następcy, bo my jesteśmy tylko tutaj na chwilę, ale mamy ogromną rolę do spełnienia. Dlatego tym bardziej cieszę się, że ten moment, ktoś kiedyś powiedział, że marzenia się nie spełniają, marzenia trzeba spełniać, o marzenia trzeba zawalczyć. I ten moment walki o te nasze marzenie, tej większej wrażliwości na przyrodę, na to, w jaki sposób będziemy traktować polskie lasy, jak będziemy myśleć o torfowiskach. Chciałbym na ten temat kilka rzeczy powiedzieć. Jak będziemy myśleć o wodzie w Polsce, o rzekach, o jeziorach, o Morzu Bałtyckim, które jest mi tak bardzo bliskie.
O górach, o tym rozmawiałem jakiś czas temu, produkując taki program internetowy parę lat temu. Rozmawialiśmy o tym na Śnieżce, po tym obserwatorium, o tym, że w niedalekiej perspektywie Karpacz, a dalej Jelenia Góra mogą mieć poważne problemy z wodą. Dzisiaj, szanowni państwo, mamy ten moment, mamy ten czas, kiedy wreszcie, ciężko na to pracując, możemy zacząć zmieniać systemowo przestrzeń wokół nas. To jest bardzo ważne, to jest coś, na co pracowaliśmy przez te ostatnie kilka lat, wierząc, że to się uda, nie mając żadnej gwarancji. Nie chciałbym, drodzy Państwo, mówić dzisiaj wiele o przeszłości, bo bardziej interesuje mnie przyszłość. Natomiast jest jedna rzecz, jako polityk muszę o tym powiedzieć, za którą obwiniam poprzednią władzę, poprzedni rząd, a mianowicie za to, że przyroda, nasze wspólne dobro, klimat stały się areną walki politycznej. Nigdy nie powinno mieć to miejsca. Nigdy przyroda i klimat nie powinny być areną walki politycznej. Nieważne, z jakiej jesteśmy partii, nieważne, jakie mamy poglądy, jak widzimy świat, to jest nasze wspólne dobro, to jest coś, co nas ukształtowało i od tego zależy nasza przyszłość i nasze życie. Szanowni Państwo, niestabilność klimatu nie jest dzisiaj zjawiskiem, o którym rozmawia się tylko na uniwersytetach między profesorami czy na najwyższych szczeblach władzy. Niestabilność klimatu jest czymś, co doświadcza dzisiaj każdy. Nieważne, czy mieszka w Londynie, w Warszawie, w Krakowie, czy na małej polskiej wsi, powiecie, na północy Polski, na wschodzie, na południu. Wszędzie tam każdy w ciągu ostatnich lat obserwuje, jak bardzo zmienia się przestrzeń wokół nas, jak bardzo klimat staje się niestabilny. Doświadczamy różnych zjawisk, które nie były widziane na tych ziemiach przez dziesiątki, jeśli nie setki lat. To jest dowód na to, że ten proces postępuje, że z naszej perspektywy, ludzi, którzy dzisiaj mają tę szansę i ten przywilej, ale jednocześnie tę wielką odpowiedzialność pewnego tworzenia ram, w których będziemy się poruszać, jest bardzo istotne z tego powodu, że nie jest to jakaś wyimaginowana rzeczywistość, o której mówiło się jeszcze jakiś czas temu. Zmiany klimatu, zmiana przestrzeni wokół nas, niestabilność klimatu, nagłe zjawiska pogodowe i problemy, które się z tym wiążą, a wiem, co mówię, szanowni państwo, bo mieszkamy na wsi, w centralnej Polsce, w pasie w zasadzie od województwa lubuskiego przez południową Wielkopolskę, województwo łódzkie, południowe Mazowsze, część Świętokrzyskiego i województwo lubuskie, ten centralny rolniczy pas Polski to jest pas, który stepowieje.
Tam zaczyna się poważny problem z suszą. I wiedzą o tym rolnicy doskonale. Jeśli ten problem będzie postępował, jeśli w dalszym ciągu będziemy budować kolejne studnie głębinowe, w żaden sposób tego nie kontrolując, będziemy mieli problem szybciej niż później. Rozmawiałem z jednym z profesorów, który, wspomniałem o torfowiskach, mieliśmy fantastyczne spotkanie wczoraj na ten temat. I proszę sobie wyobrazić, ja nie lubię trochę, szanowni państwo, mówić o środowisku, o przyrodzie w kontekście pieniędzy, bo to są dwa różne światy. Ale z drugiej strony zdaję sobie sprawę, jestem też realistą, pracowałem przez kilkanaście lat w biznesie, prowadziłem własną działalność gospodarczą, jestem realistą i wiem, że w wielu tych rozmowach, chociażby w kontekście parków narodowych dzisiaj, my musimy też mieć jakąś ofertę. Również ofertę finansową. Nasze spotkania, które mieliśmy z panią minister Pauliną Hennig-Kloską w Białowieży, to były spotkania, gdzie spotkaliśmy się z leśnikami, z samorządowcami, spotkaliśmy się z naukowcami, z NGO-sami, z wszystkimi potencjalnymi osobami i grupami społecznymi, które są zainteresowane na przykład tematem Białowieży, bo to akurat był ten kontekst lokalny. My musimy znaleźć modele finansowe, które pomogą wesprzeć lokalne społeczności i spowodować to, co się nie zadziało z jakiegoś powodu, moim zdaniem głównie ideologicznego przez te lata, w obszarze takiego myślenia park narodowy się po prostu opłaca. Szanowni Państwo, dzisiaj polskie państwo dopłaca ponad 30 milionów złotych rocznie do trzech nadleśnictw Puszczy Białowieskiej, które są kompletnie nierentowne. Z jakiego powodu mamy dopłacać pieniądze do czegoś, co jest nierentowne, kiedy moglibyśmy stworzyć system, który działałby z korzyścią dla lokalnej społeczności i dla całego świata, bo Puszcza Białowieska jest symbolem Polski na świecie. Pamiętam moją wizytę w kawiarence w Lizbonie, kiedy wziąłem pierwszą lepszą książkę z półki i tam właśnie była Puszcza Białowieska. Miejsce, które odwiedzane jest przez ludzi z całego świata. To jest symbol Polski w świecie. Szanowni Państwo, ta moja rozmowa z jednym z panów profesorów, wybitnym specjalistą, który zajmuje się badaniem mokradeł, sprowadziła się do kilku bardzo istotnych wniosków, ale jeśli jesteśmy już przy finansach, to o tym chciałem Państwu powiedzieć. Gdybyśmy w Polsce w odpowiedni sposób zadbali o mokradła, czyli te miejsca, które kiedyś, czytałem niedawno książkę Rowerem przez drugą RP, nie wiem, czy część z Państwa czytała taką książkę brytyjskiego podróżnika, który w 1936 roku przejechał Polskę rowerem, zaczynał w Gdyni, jechał przez wschodnią Polskę, Polesie, aż po Wilno. I on tam gdzieś właśnie między Polesiem a Wileńszczyzną się zatrzymał i mówi, że jak to jest możliwe tutaj, że tu po prostu takie bagna, dziesiątki kilometrów bagna, bagna, bagna i tylko bagna. I my żeśmy te wszystkie bagna prawie osuszyli.
I gdybyśmy dzisiaj zadbali o te bagna, które zostały, zadbali o te, które powinny dalej funkcjonować, to jest wyliczone, szanowni państwo. 0,5 miliarda złotych oszczędności, jeśli chodzi o emisję CO2, gdybyśmy to przeliczyli na ekwiwalent tego, co płacimy za CO2. 500 milionów złotych. Czy to się nie opłaca? To jest bardzo ważne, drodzy państwo, dlatego że naszą rolą, tak jak państwo tutaj siedzicie, każdy z was, pan, pani, to wy jesteście ambasadorami tej zmiany. To waszą rolą w mediach społecznościowych, w rozmowach z przyjaciółmi, ze znajomymi jest to, żeby dementować te wszystkie fake newsy, żeby mówić, jak to wygląda naprawdę, żeby nie dać sobie wmówić, że ochrona przyrody się nie opłaca. Szanowni Państwo, wspólnie z panią minister Pauliną Hennig-Kloską ogłosiliśmy niespełna 2 tygodnie temu tak zwane małe moratorium wycinkowe. To jest taki pierwszy etap pierwszych 10 lokalizacji w Polsce i to jest konkret, który przynosimy na te pierwsze tygodnie. Mówił o tym Michał Kobosko. My nie mieliśmy miesiąca miodowego, szanowni państwo. Weszliśmy od razu, trzeba było zacząć sprzątać to, co zostało po poprzednikach, bo zostało wiele bałaganu. Poruszamy się po polu minowym. Jeśli dzisiaj, ogłaszając moratorium dla 10 miejsc w Polsce, szanowni państwo, troszkę powyżej 1%, jeśli spojrzymy sobie na powierzchnię lasów, to proszę sobie wyobrazić, że bardzo duża część nadleśniczych, regionalnych dyrektorów lasów państwowych nie miała pojęcia, co z tym zrobić. Znalazła się po raz pierwszy w sytuacji, kiedy ktoś mówi, że trzeba ograniczyć wycinkę. Proszę zobaczyć, do jakiej patologii doszliśmy w systemie zarządzania lasami w Polsce. I oczywiście w tej grupie jest mnóstwo fantastycznych, mądrych ludzi, z którymi ja się spotkałem. Do mnie przychodzą nadleśniczy, którzy już mówią dzisiaj: panie ministrze, ja dzisiaj już mam 15-16% obszarów lasów w moim nadleśnictwie, które możemy wyłączyć, które możemy chronić, gdzie możemy ograniczać wycinkę. I to jest ten konkret, o którym mówiła Polska 2050, o którym mówi nowy rząd w postaci tych 20% lasów, które chcemy chronić, gdzie chcemy wyłączyć gospodarkę leśną. To jest ten projekt, który jest długofalowym projektem, nad którym zaczęliśmy już dzisiaj pracować. I tam się pojawiają jakieś informacje, szanowni państwo. Ostatnio dowiedziałem się, że z powodu tego ograniczenia, które wprowadziliśmy, bo to jest bardzo ważne, my nie wyłączyliśmy w tych miejscach całkowicie wycinek w każdym z tych miejsc, częściowo je ograniczyliśmy, ale mamy to dokładnie chirurgicznie zmapowane. Wiemy dokładnie, gdzie, jakie lasy, jakie drzewostany trzeba chronić. Iwonicz Zdrój na Podkarpaciu, szanowni państwo, lasy uzdrowiskowe. Wyobraźcie sobie państwo, że tam była normalnie prowadzona gospodarka leśna. W lasach uzdrowiskowych, w miejscu, gdzie ludzie jadą odpocząć, mieć kontakt z naturą. Poprzedni rząd pozwalał na prowadzenie gospodarki leśnej, tam była normalna wycinka. Chronimy te lasy od 2 tygodni. Nie ma wycinek w Iwoniczu Zdroju. To jest nasza wspólna decyzja z panią minister Hennig-Kloską.
Chronimy lasy pod Wrocławiem, które pełnią funkcję społeczną. Chronimy lasy pod Trójmiastem, Puszczę Knyszyńską. Chronimy Puszczę Augustowską. Turnicki, ten projektowany Park Narodowy Turnicki, który mam nadzieję powstanie, ale on będzie, będziemy o tym rozmawiać. Będziemy o tym rozmawiać, szanowni państwo, w dialogu z lokalną społecznością. Nic nie powstanie, to nie będą decyzje z Warszawy. Nasza wizyta w Puszczy Białowieskiej z panią minister Hennig-Kloską jest tego dowodem. My nie będziemy podejmować decyzji z Warszawy, z gabinetów, z jakiejś Nowogrodzkiej czy innych. My będziemy jeździć w te miejsca. Ja sam się wybieram na Podkarpacie niedługo, żeby tam rozmawiać z ludźmi, dyskutować o tym, co ich boli, jak im możemy pomóc, co możemy zrobić, żeby takie miejsca jak Konin czy Łódź, które były oparte przez dziesiątki lat na jednym sektorze gospodarki, miały poważne problemy w latach 90., kiedy wszystko się zmieniło. Nie możemy dopuścić do tego, żeby ci ludzie tam przez władzę, która okłamywała ich przez lata, byli zależni tylko od jednej gałęzi gospodarki. Oni mają szansę. Jest Unia Europejska, jest KPO, które wreszcie jest odblokowane. Mamy naszą wspaniałą panią posłankę Różę Thun. Mamy panią ministrę Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, która zajmuje się funduszami. Mamy pana przewodniczącego Michała Koboskę, który pracuje na Forum Unii Europejskiej w Komisji Sejmowej. Szanowni Państwo, mamy dzisiaj możliwości. My tym ludziom możemy dać szansę, możemy dać im zabezpieczenie w postaci środków finansowych, w postaci perspektyw na to, że mogą też robić coś innego. To będzie proces, to się nie zadzieje w tydzień, 2 tygodnie, 3 miesiące. Na to trzeba trochę czasu, ale wiemy, jak to zrobić. I dzisiaj opowiadanie o tym, że wstrzymanie wycinek powoduje, że część gatunków motyli, ja sobie nawet zapisałem taki cudowny motyl, modraszek i szafraniec. Drodzy Państwo, dostaliśmy takie pismo, gdzie nasze moratorium, nasze ograniczenia są krytykowane z tego powodu, że właśnie te dwa gatunki, czyli modraszek i szafraniec, będą zagrożone przez to, że my przestaniemy wycinać czy ograniczymy wycinkę drzew. Otóż, szanowni Państwo, to jest ten fake news, o którym powiedziałem. Modraszek od kilkunastu lat w Polsce już nie istnieje, bo wymarł. Natomiast szafraniec faktycznie lubi lasy, ale nie starodrzewia, które my chcemy chronić, tylko zdecydowanie młodsze lasy. I to jest opinia ekspertów, tylko wystarczy zajrzeć, wystarczy poczytać. Nie dajcie się Państwo zwieść temu, co się pojawia w internecie. To jest jedna wielka próba wywrócenia tego wszystkiego do góry nogami. Naszą rolą dzisiaj jest twardo stąpać po ziemi. Naszą rolą jest zaglądać w fakty, pytać mądrych ludzi. I na koniec, szanowni Państwo, to pytanie mądrych ludzi jest dla mnie najistotniejsze. Ja przychodzę tutaj z wielką pokorą, ale bez lęku.
Przychodzę i jedna z pierwszych decyzji, którą wspólnie z panią minister podjęliśmy, to była ta ochrona najcenniejszych polskich drzewostanów, ale kolejne decyzje mamy już przed sobą. Marzy mi się coś, co zostało, powiem wprost i kolokwialnie, zdeptane przez poprzednią władzę, czyli Państwowa Rada Ochrony Przyrody. Potężne, ważne ciało wybitnych intelektualistów, profesorów, ludzi, którzy powinni być tam traktowani zawsze podmiotowo. To powinni być ludzie, do których ten czy inny minister powinien zawsze przyjść z lekko pochyloną głową i uważnie wysłuchać to, co mają do powiedzenia. W najbliższym czasie będziemy powoływać nową Państwową Radę Ochrony Przyrody. Będziemy chcieli zmienić tę legislację, która została popsuta, szanowni państwo, bo jeden z poprzednich ministrów zażyczył sobie takiej perspektywy, że on w zasadzie może w każdej chwili odwołać każdego członka i spowodować, że ta rada nie będzie mogła funkcjonować w sposób podmiotowy. Naszym celem jest to, żeby Państwowa Rada Ochrony Przyrody, złożona z wybitnych naukowców, specjalistów, przyrodników, ale również ze strony społecznej, bo ten dialog ze stroną społeczną jest niezwykle istotny i my go już prowadzimy. Takie spotkanie zespołu do spraw lasów już się odbyło w ministerstwie 2 dni temu. Będą kolejne. Chciałbym, żeby ta rada wróciła jako godny podmiot, przed którym będziemy potrafili pochylić czoła i będziemy potrafili wsłuchać się jako politycy w tę perspektywę, którą oni mają. Dziesięcioleci, bo po to tutaj jesteśmy, żeby słuchać i po to tutaj jesteśmy, żeby myśleć o tym, co będzie za 30 już niecałe lat, w 2050 roku. To nie jest przypadek ta nazwa. Bardzo dziękuję, bardzo się cieszę i życzę owocnych obrad dzisiaj.